Witajcie, z tej strony Agnieszka z Dzieciaki Testują. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję książeczki o sztuczkach magicznych. Jest to Magiczny Mike, prezentuje sztuczki magiczne, poradnik pełen niesamowitych i łatwych do wyćwiczenia sztuczek. Książeczka jest w bardzo dużego formatu. Ma dużo stron, spójrzcie, jest gruba. Podzielona na działy tematyczne kolorami. Każdy kolor to jest inny, inny dział. Tutaj jeszcze na tej stronie mamy wiadomość dla czytelnika i przysięgę magika, którą trzeba podpisać. Jest to niesamowita książka dla dzieci, które się sztuczkami i, i tego typu magią interesują, ponieważ opisane tutaj sztuczki naprawdę są łatwe do wykonania. To już też oczywiście zależy od wieku dziecka, ale większość, z większością sobie już nawet może przedszkolak zacząć radzić. Na każdej, na początku każdej sztuczki mamy jej tytuł oraz opis w tej takiej gwiazdce iluzja, co się stanie i krok po kroku opis i ilustrację. Jak ta sztuczka powinna przebiegać. Tutaj nasz Magic Mike wykonujący sztuczkę i jego publiczność, która często jest królikiem, często jest innymi ludzikami. I tak jak Wam mówiłam, podzielona ona jest na działy. Dalej mamy sztuczki z monetami. Czas na show. O, na przykład lewitacja. Sztuczka pod tytułem Och, czyli karta wybrana przez widza odnajduje się pod plastrem na ręce magika. Wszystko tutaj widzicie po kolei jest zobrazowane, nie ma najmniejszego problemu, żeby te sztuczki wykonać. A jeżeli jednak dla dziecka by była, no to zawsze przecież rodzic może pomóc. Nie ma to jak wspólna zabawa. Kolejny dział, tym razem czerwony, to są, to jest papierowa magia. Zabawy przy wykonywaniu tych sztuczek będzie co niemiara. Zwłaszcza książeczka na pewno sprawdzi się u wielu z Was zimą podczas długich zimowych, ciemnych wieczorów. Można sobie organizować magiczne przedstawienia. I ostatni dział, jaki tutaj mamy, to na zielono zaznaczone sztuczki stolikowe. Niektóre sztuczki wymagają przygotowania, jak na przykład ta z balansującym na jednej karcie talerzem lub też ze zgarnianą monetą.
Ale efekt końcowy jest naprawdę bardzo zdumiewający, zwłaszcza dla dzieci, które będą mogły wcielić się w rolę takiego magika i sztuczki przed swoimi rodzicami czy też znajomymi wykonywać. To wszystko już w dzisiejszym filmie. Zapraszam Was gorąco na naszą stronę, gdzie troszkę jeszcze napiszemy o sztuczkach magicznych z tej książeczki. Zapraszam również do subskrybowania naszego kanału oraz do lajkowania na Facebooku. Pozdrawiam i do usłyszenia.